Witam Was bardzo serdecznie z tej strony MRminiu z portalu ptfo.pl, a dzisiaj w zasadzie powinienem chyba powiedzieć ahoj marynarze, ponieważ w kolejnym odcinku z cyklu Hangar omówimy sobie łodzie szturmowe. Tak jest, te pływające czołgi sieją postrach, jeżeli tylko są dobrze wykorzystane, a jak się najlepiej zabrać do tego, aby właśnie stać się takim wilkiem morskim, aby stać się kapitanem pierwszej klasy, temu poświęcimy sobie dzisiejszy materiał. Zaczniemy jak zwykle od omówienia wyposażenia, potem omówimy sobie główne zagrożenia oraz taktykę poruszania się oraz taktykę walki. Nie czekając dłużej, przejdźmy do rzeczy i jak zwykle zaczynamy od broni głównej. Tutaj mamy dostępne trzy opcje. Pierwsza z nich to są pociski odłamkowe 25 mm, które bardzo dobrze sprawdzają się przeciwko piechocie, ale troszkę słabiej przeciwko pojazdom opancerzonym, a trafienie czegoś co lata, no wymagać będzie już naprawdę sporych umiejętności. Druga z opcji to są pociski większego kalibru, to jest 30 mm, które lecą nieco wolniej, zadają dużo więcej obrażeń przeciwpancernych i mają także dosyć spory splash damage, także przeciwko piechocie również sobie będą fajnie radzić. Niestety mamy ich dostępnych mniej oraz parabola lotu jest cięższa do opanowania, ciężej jest nam się nauczyć tego, jak strzelać, szczególnie na dłuższych dystansach, tak aby trafiać dobrze cel. Trzecia opcja i opcja, którą ja preferuję, którą ja wybieram, to jest opcja pocisków 25 mm, czyli dokładnie takich samych jak mieliśmy w opcji pierwszej, z tym, że w systemie Burst. Dzięki temu połączeniu mamy te same obrażenia jak w przypadku pocisków 25 mm, ale prędkość ich wystrzeliwania oraz DPS, czyli damage per second, czyli to, jakie obrażenia możemy zadawać w jak najszybszym czasie, są najlepsze z tych wszystkich trzech propozycji. Ten burst będzie się także bardzo dobrze sprawdzał, jeżeli chodzi o eliminowanie celów lotniczych przeciwnika, jeżeli chodzi o helikoptery lub też strajfujące na nas samoloty. No, jeżeli tylko troszkę poćwiczymy, będziemy w stanie naprawdę dwoma, trzema takimi seriami spokojnie uziemić przeciwnika, że się tak wyrażę. Jeżeli mielibyśmy się doszukiwać jakichś minusów takiego wyboru, to na pewno należy pamiętać o tym, że strzelając seriami często zużyjemy więcej pocisków niż byśmy chcieli, a przez to szybciej nam się one będą kończyć. To jest bardzo istotne, ponieważ w przypadku Battlefielda 4 niestety po wystrzeleniu wszystkich dostępnych musimy czekać dość długo na uzupełnienie tej amunicji. Niemniej jednak uważam, że lepiej wystrzelić za dużo pocisków niż za mało i zostać zniszczonym, także pamiętając o tym ograniczeniu, ten wybór moim zdaniem będzie najlepszy.
Przechodząc do broni dodatkowej, widzimy, że mamy aż 5 opcji i aby nie rozwlekać, może skupimy się najbardziej na tej, którą ja będę wybierał, a o pozostałych tylko wspomnimy. Na pierwszym miejscu mamy pocisk TOW, który działa dokładnie tak samo jak w przypadku innych dostępnych pojazdów. Potem radarowe, pasywne, no wątpię, żeby ktoś je wybrał, ponieważ sprawdzają się tylko przeciwko pojazdom lotniczym. Następnie naprowadzane laserowo, rakiety Zuni, znane i lubiane, a na samym końcu mój osobisty wybór, moim zdaniem perełka, jeżeli chodzi o wyposażenie, jeżeli chodzi o uzbrojenie w Battlefieldzie 4, czyli kierowany pocisk TV. Jeżeli tylko dobrze nauczymy się tej fizyki, która za nim stoi, jeżeli tylko nauczymy się dobrze przewidywać tor ruchu pojazdów lub też samolotów czy śmigłowców przeciwnika, możemy być zabójczo skuteczni naprawdę na dużych odległościach, a przeciwnik przeważnie trafiony taką rakietą, po pierwsze jest od razu unieruchomiony, a po drugie totalnie nie wie, co się dzieje, ponieważ nie spodziewa się takiego zagrożenia. Aby dobrze korzystać z tego pocisku, przede wszystkim trzeba dobrze umieć czytać mapę, trzeba ją dobrze znać, trzeba dobrze umieć czytać pozycję przeciwnika i dobrze przewidywać to, w jaki sposób on się zachowa w przeciągu najbliższych 2, 3, 4, 5 sekund, to w zależności od tego, z jak dużej odległości strzelamy. Ale więcej o tym, kiedy, w jaki sposób ich używać, powiemy sobie przy taktyce walki, a w tym momencie przechodzimy sobie do kolejnego działu, czyli środki przeciwdziałania. Tutaj mamy dokładnie takie same opcje jak w przypadku BWP czy też czołgów i taka sama będzie moja rekomendacja. Mamy tutaj dym maskujący, mamy zasłonę dymną, mamy gaśnicę oraz obronę aktywną, na którą oczywiście się decydujemy. Dlaczego ten wybór? No pewnie pozostaje to oczywiste, ale nieco więcej o tym powiemy sobie, kiedy będziemy mówić o zagrożeniach. Następny dział to optyka. I tutaj także, tak jak w przypadku czołgu czy też bojowego pojazdu piechoty, mamy trzy opcje, z których ja rekomendowałbym celownik 3 razy, szczególnie jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że wybraliśmy sobie pociski Burst, kiedy właśnie to połączenie będzie dawać nam w większości przewagę w walce na morzu oraz także w dalszym stopniu zwiększać będzie nasze możliwości walki ze śmigłowcami oraz samolotami przeciwnika. Jeżeli chodzi o ostatni dział, czyli o ulepszenia, to tutaj także powtarzają nam się opcje, które znamy już z poprzednich omówień i spośród wszystkich dostępnych, czyli naprawy, maskowania termicznego, skanera okolicy radaru oraz zasilania taśmowego, wybieramy sobie to ostatnie, ponieważ jeszcze będziemy chcieli wspomóc to, jak szybko będziemy w stanie wystrzelić kolejne pociski, jak szybko kolejne serie polecą z naszej lufy, ponieważ to będzie jedna z podstaw taktyki walki, to będzie jedna z podstaw tego, w jaki sposób moim zdaniem łodzie szturmowe powinny być wykorzystane.
Aby je właśnie odpowiednio wykorzystać, to nie tylko musimy wiedzieć, jak je dobrze wyposażyć oraz uzbroić, ale przede wszystkim musimy poznać zagrożenia, jakie czyhać będą na nas na polu bitwy i tym właśnie teraz się zajmiemy. Zagrożenie numer jeden bezapelacyjnie i myślę, że nikt się tutaj nie będzie kłócił, to są odrzutowce szturmowe. To są bestie OP po prostu w nieskończoność w tym momencie, ale nie jest to temat naszej dzisiejszej dyskusji. Trzeba natomiast wspomnieć o tym, że wystarczy 2-3 sekundowy nalot z głównego działa tego odrzutowca i naszej łodzi nie ma. Nie jesteśmy w stanie w żaden sposób się przed tym obronić, nawet jeśli uda nam się odpalić APS-a, to najprawdopodobniej będziemy już krytycznie uszkodzeni i unieruchomieni i wtedy on spokojnie sobie nawróci i nas dokończy, albo też dokończy nas inna łódka, albo jakiś żołnierz drużyny przeciwnej wystrzeliwując jakąkolwiek rakietę w naszym kierunku. Także podstawowa sprawa, na którą trzeba będzie zwracać uwagę, to odrzutowce szturmowe przeciwnika. Zagrożenie numer 2, choć można powiedzieć, że w stosunku do siły odrzutowców szturmowych to będzie zagrożenie 2, ale dużo, dużo niżej, to są łodzie szturmowe przeciwnika. To są nasi, można powiedzieć, bezpośredni adwersarze i to walka z łodziami szturmowymi przeciwnika będzie nam zabierać większość naszego czasu. Jeżeli chodzi o zagrożenie numer 3, to będą to śmigłowce zwiadowcze oraz śmigłowce szturmowe. Dlaczego znalazły się one dopiero na trzecim miejscu? Z dwóch względów. Po pierwsze, ze względu na to, że mając to zestawienie działka burst oraz powiększenia 3 razy, jeżeli tylko zauważymy taki śmigłowiec podlatujący do nas z większej odległości, będziemy bez większego problemu w stanie zdjąć go, zanim on odda do nas chociaż jeden strzał. Po drugie, dlatego, że mamy rakiety kierowane TV. Jeżeli to opanujemy, to nawet nie zbliży on się w jakiś sposób do nas, stanowiąc dla nas jakiekolwiek zagrożenie. A po trzecie, dlatego, że nie tylko my w stanie jesteśmy z nimi skutecznie walczyć, ale także nasi strzelcy, o czym po raz kolejny powiemy sobie troszkę więcej później. Jeżeli chodzi o zagrożenie numer 4, to będzie tutaj piechota. Piechota tym razem znalazła się dość nisko, a to ze względu na to, że my jesteśmy w 100% w stanie cały czas kontrolować to, w jakim dystansie od niej będziemy się znajdować. Jeżeli wybierzemy walkę na, że tak powiem, głębokich wodach, to wtedy piechota praktycznie nie stanowi dla nas żadnego zagrożenia. O ile tylko przez przypadek nie natkniemy się na jakiegoś sprytnego technika, czy na sprytnego wsparciucha, czy też na sprytnego snajpera, który z C4 będzie nam chciał jakąś niemiłą niespodziankę zrobić, to myślę, że spokojnie będziemy w stanie utrzymywać naszą łódź w dobrej kondycji, ostrzeliwując wybrzeże z dość dużej odległości. Największym zagrożeniem, jeżeli chodzi o uzbrojenie piechoty, to będą dla nas rakiety typu Javelin, ale należy pamiętać o tym, że samo namierzenie trwa długo oraz tor lotu rakiety, o ile tylko nie jesteśmy oznaczeni laserem, jest tak oczywisty, że często będziemy w stanie zabić tego żołnierza piechoty, zanim ta rakieta do nas doleci i zanim zrobi nam większą krzywdę.
Ostatnia grupa zagrożeń to będą czołgi, BWP, AC-130 oraz łodzie RIB. Trochę dziwnie może to zabrzmi, że łodzie RIB, które wyposażone są tylko w minigana, stawiam na równo powiedzmy z czołgami, ale tak jak w przypadku piechoty, tak i w przypadku właśnie tych wszystkich pojazdów kołowych oraz gąsienicowych, będziemy w stanie spokojnie kontrolować dystans, który nas od nich dzieli, poprzez to, że po prostu nie będziemy podpływać do brzegu, na którym one by się znajdowały. I tak właśnie prezentuje się klasyfikacja zagrożeń, jeżeli chodzi o łodzie szturmowe z mojego punktu widzenia. A jak najlepiej im przeciwdziałać? Otóż najlepiej jest oczywiście ich unikać. A jak najlepiej ich unikać? O tym powiemy sobie właśnie teraz, czyli o taktyce poruszania się oraz o taktyce planowania przemieszczania się po mapie. Pierwsza sprawa to jest to, że musimy mieć dostatecznie dużo informacji. Jak te informacje uzyskać? Otóż tak jak już pewnie zauważyliście, ja bardzo często korzystam z dużej mapy. Co to jest duża mapa dla tych, którzy dopiero zaczynają przygodę z Battlefieldem? Otóż oczywiście, jeżeli gramy na normalu, w lewym dolnym rogu mamy minimapę, która prezentuje nam w zależności od tego, jak sobie ustawimy, pewną część bardziej lub mniej przybliżoną tego najbliższego naszego otoczenia. Ale to nie wystarcza, ponieważ po pierwsze mamy broń, czyli TV Missile, które działa na bardzo długie dystanse i możemy razić przeciwnika znajdującego się po drugiej stronie mapy, a po drugie przemieszczamy się tak szybko i największe zagrożenia nasze przemieszczają się tak szybko, że w kilka sekund mogą znaleźć się tuż przy nas, a my po prostu nie będziemy na to gotowi. Jak taką dużą mapę wywołać? Otóż na PlayStation wygląda to w ten sposób, że przytrzymujemy sobie przycisk Options, po czym klikamy R1. Wtedy już ta mapa na stałe do końca tej rozgrywki zostanie zadokowana pod przyciskiem Options i za każdym razem, kiedy ten przycisk Options przytrzymamy, będziemy mogli sobie kontrolować pozycję wszystkich naszych jednostek oraz wszystkich zaspotowanych jednostek przeciwnika i to jest dla nas bardzo istotne. Ja przede wszystkim oczywiście odszukuję tam samolotów szturmowych przeciwnika, śmigłowców oraz łodzi szturmowych przeciwnika. To są cele, które będą dla mnie najbardziej istotne, ponieważ poza tym oczywiście, że są to dla mnie zagrożenia, stanowią to też dla mnie cele. No ja po to wsiadam do tej łodzi nie tylko po to, aby przed nimi uciekać, ale żeby przede wszystkim je zwalczać. Kiedy już tą pozycję poznamy, będziemy mogli zaplanować to, w jaki sposób chcemy do nich podpłynąć i w jaki sposób chcemy rozpocząć walkę. Ale o tym powiemy sobie w dziale odpowiedzialnym za omawianie walki, który będzie na końcu, a na razie troszkę więcej o poruszaniu się. Poruszanie się to tak naprawdę jest słowo klucz, jeżeli chodzi o łodzie szturmowe. Cały czas powinniśmy starać się być w ruchu. Jedyne wyjątki od tej reguły to jest moment, kiedy wystrzelimy ten pocisk telewizyjny. Podczas tego, gdy pocisk leci, łódź będzie nieruchoma, także najlepiej jest wystrzeliwać go wtedy, kiedy łódź będzie troszkę rozpędzona, tak abyśmy nie byli taką siedzącą kaczką i utrudniali chociażby snajperom drużyny przeciwnej w zdejmowaniu naszych strzelców.
Kolejną zasadą, o której musimy pamiętać, poza tą, żeby pozostawać ciągle w ruchu, dbając o naszą załogę, jest to, aby się nie zagalopować i naszej łódki nie splażować. Chyba nic gorszego nam się nie może przytrafić, a chodzi oczywiście o sytuację, w której wpłyniemy na brzeg, w której wpłyniemy na jedną z wysp lub też zawiesimy się na jednym z głazów. Jak też tego unikać? Otóż oczywiście po raz kolejny dobrze trzeba czytać mapę. Trzeba nauczyć się troszkę, w jaki sposób nasza prędkość oddziaływuje na to, jak możemy skręcać oraz to, jaką inercję przy tych skrętach będziemy posiadać. Oczywiście czasami zdarzają się takie sytuacje, szczególnie w przypadku mniejszych wysp, czy też takich głazów wystających z wody, że po prostu ich ominięcie jest niemożliwe. Wtedy radziłbym nie hamować, tylko wręcz przyspieszyć. Wtedy jest szansa na to, że tą siłą rozpędu przepłyniemy przez to właśnie zagrożenie, a jeżeli nawet nam się nie uda i zawiesimy się na jego końcu, to należy pamiętać o tym, że w tej chwili mamy możliwość ściągnięcia takiej łódki z mielizny poprzez po prostu uderzanie w nią nożem. Jak śmiesznie to wygląda i jak śmieszny jest to mechanizm, dobrze wiemy, ale trzeba przyznać, że czasami potrafi on nas uratować, o ile tylko mamy załogę na tyle inteligentną, aby nam właśnie w tym pomogła. Następna sprawa, nieco powiązana z tym, o czym mówiliśmy przed chwilą, to jest to, aby po prostu nie pchać się w takie sytuacje, nie pchać się w takie miejsca, które będą powodować możliwość pojawienia się takiego zagrożenia, czyli wąskie przesmyki, nie wpływać pomiędzy gęsto rozsiane wyspy, uważać na płycizny, szczególnie te pod mostami, ponieważ tam poza tym, że będziemy znajdować się blisko ewentualnych żołnierzy przeciwnika, to jeszcze często możemy się natknąć na różnego rodzaju niespodzianki, czy też miny, czy też chociażby C4 i czekającego tylko na nas zwiadowcę lub też technika. Czasami oczywiście taka sytuacja jest nie do uniknięcia, szczególnie w trybie chociażby szturmu, kiedy wykorzystanie łódki praktycznie tylko przy brzegu się sprawdza. Wtedy warto jest skorzystać z możliwości przełączenia się w widok osoby trzeciej. Czasami przy manewrowaniu to bardzo pomaga, szczególnie przy cofaniu oraz zawracaniu w miejscu, kiedy to w łatwy sposób będziemy mogli ocenić, jak daleko jeszcze mamy do brzegu, jak daleko mamy do ewentualnie tej skałki, o którą mielibyśmy zahaczyć. To by były wszystkie rady, jeżeli chodzi o podstawy pływania łodziami szturmowymi. Należy jednak wspomnieć o tym, że po tym jak pogoda się popsuje, czyli po tym jak zaczniemy pływać w sztormie, sytuacja potrafi się drastycznie odmienić. Wtedy musimy kontrolować nie tylko naszą pozycję horyzontalną, ale także pozycję pionową, ponieważ w zależności od tego, czy będziemy się znajdować na fali, czy pod falą, wiele rzeczy może się zdarzyć i może to zadziałać na naszą korzyść, kiedy na przykład złamiemy namierzanie pociskiem Javelin lub na przykład unikniemy wystrzelonego przez przeciwnika pocisku telewizyjnego, a także na naszą niekorzyść, kiedy na przykład płynąc cały czas po grzbiecie fali będziemy zbierać kolejne rakiety od żołnierzy drużyny przeciwnej.
W tym przypadku ciężko jest udzielić jakichś konkretnych rad. Należy tutaj przede wszystkim opierać się na własnym doświadczeniu oraz nauczyć się szybko reagować na sytuację, która zastanie nas na polu bitwy. Jedną sugestię, jaką mógłbym zasugerować jednak szczególnie początkującym, to jest to, że w tej sytuacji można by było wymienić nasze pociski telewizyjne na pociski typu Zuni, ponieważ trafienie pociskiem telewizyjnym, szczególnie łodzi szturmowej, która buja się non-stop na falach, jest bardzo trudne, a rakiety Zuni lepiej sprawdzają się na krótkich dystansach, do których przeważnie będzie sprowadzać się walka już w czasie, gdy pogoda nie sprzyja temu szybkiemu poruszaniu się łodzi szturmowych. Oczywiście na koniec należy wspomnieć jeszcze o tym, że najlepiej jest jeździć w grupach, bo zawsze lepsze są dwie łodzie szturmowe, czy trzy łodzie szturmowe nawet, niż jedna. Ale to nie zależy w 100% od nas, a jeżeli sami chcielibyśmy wspierać drugą łódź z naszego zespołu, to leży to tylko w naszej gestii. Pamiętajmy jednak, że nie każdy może być tak rozgarnięty i nie każdy może być tak dobrym kapitanem jak my i nie zawsze to też wyjdzie na naszą korzyść. To by było tyle, jeżeli chodzi o samą taktykę poruszania się i przechodzimy do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli do taktyki walki. Tutaj pierwszy i najważniejszy punkt, tak jak zresztą w przypadku większości starć, to jest odpowiednie dobieranie priorytetów. Tutaj po raz kolejny wracamy do dużej mapy i do tego, aby oglądając ją, planując naszą trasę przejazdu, zaplanować także, w jakiej kolejności i jakie cele chcielibyśmy angażować. To jest także związane z tym, aby dobrze korzystać z posiadanego uzbrojenia. Tak jak mówiłem, naszym podstawowym orężem będzie tutaj pocisk telewizyjny i będziemy przeważnie tak dobrze operować na szczególnie otwartych wodach, jak dobrze będziemy korzystać właśnie z tych rakiet. Jeżeli tylko trafimy pierwszą, to jest to przeważnie 40% obrażeń oraz ograniczenie mobilności. Trafienie dwóch rakiet to jest trafienie krytyczne, totalne unieruchomienie przeciwnika, który już praktycznie czeka tylko na jego dobicie. Tak więc bardzo istotne jest to, aby ustawić się w takiej pozycji, która daje nam możliwość skorzystania z tych rakiet telewizyjnych w pierwszej kolejności, biorąc pod uwagę to, że pozostałe łodzie szturmowe, łodzie szturmowe przeciwnika najprawdopodobniej także będą z nich korzystać. Tak więc jeżeli widzimy, że ta rakieta leci w naszym kierunku, odpalmy APS-a, wystrzelmy naszą rakietę i za wszelką cenę postarajmy się tą pierwszą rakietę trafić. To jest niezwykle istotne, ponieważ trafienie tej pierwszej rakiety, tak jak mówiłem, unieruchomi nam chociaż na chwilę przeciwnika. Wtedy będziemy mogli podjąć decyzję, czy jesteśmy na tyle blisko, aby przełączyć się na działo burst i wykończyć go w ten sposób, czy też wystrzelimy drugą rakietę, aby zadać te obrażenia krytyczne i wtedy skorzystać właśnie z pocisków 25 mm.
Druga sprawa to jest to, aby dobrze oceniać swoją szansę na wygraną w danej potyczce. Pamiętajmy o tym, tak jak i w przypadku pozostałych pojazdów, że najistotniejsze jest to, aby nasz pojazd był w dobrej kondycji. Jeżeli walczymy uszkodzeni lub jeżeli walczymy z przeważającą ilością przeciwników, może lepszym pomysłem będzie to, aby się wycofać. Pamiętajmy, że przeważnie w łodziach pływamy w trójkę. Jeżeli naprawdę dobrze nam idzie, to czasami dosiądzie się ktoś, kto będzie nas naprawiał, lub też jeżeli gramy oczywiście ze znajomymi, to wtedy jeszcze zwiększa nasze szanse, ale także zwiększa naszą odpowiedzialność. Wtedy poza samą stratą pojazdu stracimy 4 tikety i 4 osoby zostaną wyeliminowane na kilka lub też kilkanaście sekund z gry. O tym musimy pamiętać. Tak więc dobieranie odpowiednich celów i unikanie gonienia za kolejnymi fragami za wszelką cenę to jedna z podstaw dobrych kapitanów. Trzecia sprawa to jest to, aby zawsze ustawiać się frontem do największego zagrożenia. I poza tym, że oczywiście zmniejszamy powierzchnię, w którą możemy zostać trafieni, ma to też znaczenie ze względu na to, że nie możemy zapomnieć o naszych strzelcach. Jeżeli ustawimy się frontalnie do zagrożenia, załóżmy do łodzi szturmowej, która będzie stała bokiem, wtedy poza nami obaj strzelcy mają na nią kąt strzału i wykończymy ją naprawdę szybko. Jeżeli będzie to śmigłowiec, jeżeli będzie to samolot, to także postaramy się dać szansę ostrzelania go naszemu strzelcowi, pamiętając o tym, że jeżeli nie mamy obsadzonych dwóch pozycji strzelca, to druga pozycja to jest pozycja lewa, a trzecia pozycja od góry to jest pozycja prawa. Jeżeli nie wiemy, po której stronie siedzi strzelec, a mamy tylko jednego strzelca, to łatwo się w ten sposób zorientować. Kolejna sprawa to jest to, aby nie panikować i nie oddawać łodzi, nawet jeżeli jesteśmy krytycznie trafieni, nawet jeżeli mamy bardzo mało energii. Na morzu zresztą mamy taką zasadę, że kapitan ostatni ucieka ze statku i tak też powinniśmy postąpić. Nie zostawiajmy naszej załogi, postarajmy się zrobić wszystko, aby ich uratować. Jeżeli się nie uda, być może oni zdążą wyskoczyć, ale my nigdy tego nie róbmy, ponieważ w każdej grze, a szczególnie już w szturmie, jeżeli tylko utracimy naszą łódź, jeżeli oddamy ją przeciwnikowi, to może to być gra przegrana. Oczywiście, jeżeli chodzi o obronę aktywną, to uruchamiamy ją w momencie, kiedy mamy duże zagrożenie, kiedy albo wpływamy do strefy zagrożenia, czyli na przykład podpływamy blisko brzegu, wpływamy między małe wysepki i wiemy, że znajdują się inżynierowie drużyny przeciwnej w niedalekiej odległości od nas, lub też oczywiście kiedy słyszymy namierzenie, lub też kiedy spodziewamy się ataku, szczególnie, o czym wspominałem na początku, samolotów szturmowych. Na koniec jeszcze taka rada, a w zasadzie przypomnienie, aby cały czas dobrze kontrolować, jaki jest stan i zapas naszych pocisków, zarówno 25 mm, oraz tych rakiet telewizyjnych. To jest niezwykle istotne, szczególnie po odbytych kilku walkach, abyśmy wiedzieli, czy jesteśmy w stanie angażować jeden lub też więcej z celów drużyny przeciwnej, czy też zapas amunicji na to nie wystarcza. Jeżeli nie mamy dostępnych rakiet TV, może lepiej się wycofać, aby je przeładować i wtedy zaatakować z większej odległości i po raz kolejny podpłynąć i dobić kogoś z bursta. Często zdarza się tak, że po prostu w ferworze walki zapominamy o tym albo aby przeładować, i to jest podstawowy błąd, albo o tym, że nawet jeżeli mamy ten zapas amunicji przeładowanych, to po wystrzeleniu wszystkich dostępnych kolejne niestety przybędą po dość długim czasie. To jest ten system w Battlefieldzie 4, o którym kilka razy już wspominałem i na to należy zwracać dużą uwagę, szczególnie, że do skrzyni dowódcy raczej sobie nie podpłyniemy. No chyba że spadnie na sam brzeg, ale raczej takie sytuacje się nie zdarzają. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o łodzie szturmowe, taki poradnik dla początkujących lub też średnio zaawansowanych, jeżeli chodzi szczególnie o wykorzystanie uzbrojenia. Czekam jak zwykle na wasze komentarze, czekam na wasze ulubione zestawienia, czekam na wasze ulubione sposoby wykorzystania łodzi bojowych. Być może o czymś zapomniałem, być może coś pominąłem, jak zwykle liczę w tym kontekście na was. A ja tymczasem odmeldowuję się, życząc wam oczywiście miłego weekendu. Z tej strony mówił do was Miniu z ptfo.pl.